Witam Państwa, tutaj Norbert Marek, K N P I T V. Mówił dzisiaj dla Państwa Michał Zawada. Michale, pierwsze pytanie do Ciebie. Powiedz mi, jakie kroki po Twoim szkoleniu, wystąpieniu w warsztacie powinien podjąć typowy student?
Tak naprawdę ja zdaję sobie sprawę, że tam było masę różnej wiedzy, masę, masę jakichś rad. Gdybym miał polecić jedną rzecz, to byłoby przeczytanie jednej bardzo ważnej książki. Książki, której polecałem na szkoleniu, była to książka Wiktora Frankla, Człowiek w poszukiwaniu sensu. Gdy człowiek przeczyta tą książkę, będzie mógł zastanowić tak naprawdę, w którym kierunku może kierować swoje życie i wtedy będzie wiedział, w czym będzie mógł znaleźć motywację. Więc to będzie ta pierwsza jedna rzecz.
Jak już wspomniałeś o sensie, Michale, powiedz nam, co jest takim Twoim sensem z życia i jak byś, jak poradziłbyś innym ludziom, żeby odnaleźli swój własny motyw życia?
Mhm. Może powiem na początek, jakbym poradził. Po prostu testować różne rzeczy i przede wszystkim działać, bo właśnie jak pisze Wiktor Frankl w tej książce, że człowiek może odnaleźć swój sens przede wszystkim w twórczym działaniu, w kreatywnym działaniu. Więc niech studenci coś robią, cokolwiek, niech wezmą jakąś jedną pierwszą rzecz, która leży koło nich, jest blisko, zaczną ją robić i niech sprawdzą, czy to jest właśnie to, co chcą robić. Jeżeli nie, niech wezmą następną i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Po jakimś czasie natrafią na rzecz, która rzeczywiście będzie ich cieszyć, która rzeczywiście będzie ich inspirować i będą się czuli szczęśliwi właśnie to robiąc. Więc to jest ta metoda na znalezienie sensu.
I Michale, ostatnie pytanie, niemniej bardzo kluczowe. Gdybyś cofnął się w czasie trzy lata wstecz, jaką jedną pojedynczą radę dałbyś samemu sobie?
Trzy lata wstecz. <laughs> Wtedy jeszcze chciałem być maklerem giełdowym, więc troszkę inaczej całkowicie myślałem o życiu niż w tej chwili. Ale gdybym mógł się cofnąć, to powiedziałbym sobie, chłopie, zastanów się, czy studiujesz i robisz to, co ty chcesz, czy to, co chce ktoś inny, albo to, co przeczytałeś w internecie, że mogą mieć z tego pieniądze. Po prostu takie proste jedno pytanie. Chłopie, ogarnij się.
Naszym dzisiejszym gościem był Michał Zawada, a dla Was mówił Norbert Marek, K N P I T V.